Wózek transportowy Shimano Tribal. Nowość na 2019, a już znalazł sporo zwolenników. Nic dziwnego, ponieważ każdy wie, jak ciężko zapakować jest sporą ilość bagaży i dostać się w miejsca, na które nie możemy dojechać autem. Najbardziej czułym elementem każdego wózka transportowego są koła. Dlatego w wózku Shimano Tribal został opracowany system Anti-Gravity, czyli idealne rozłożenie masy i dopasowanie środka ciężkości dla zwiększenia komfortu podczas transportu bagaży. Dobry wózek transportowy powinien charakteryzować się dużą przestrzenią załadunkową. I tak jest właśnie w tym przypadku. Z przodu mamy przestrzeń na łóżka i krzesła karpiowe, które dodatkowo możemy spiąć klamrą. Dzięki specjalnej przestrzeni wewnątrz wózka pomieści on naprawdę sporo naszych bagaży. Na przykład trzy duże torby Large Carry All lub kilka mniejszych Compact Carry All, <laughs> Cooler Bait Bag oraz Deluxe Food Bag. A dzięki paskom Aero Quiver System możemy przymocować do wózka namioty, podbieraki, worki i inne akcesoria zarówno z boku, z przodu, jak i z tyłu wózka. Dzięki czemu staje się bardzo pojemną konstrukcją, którą bez problemu możemy dostarczyć na naszą miejscówkę. Tak prezentuje się zapakowany wózek transportowy. Jego złożenie jest bardzo szybkie, a pakowność, jak widzicie, duża, bo pomimo tego, że zapakowałam tu tyle toreb, nadal pozostaje miejsce na kolejne akcesoria. Ale co, gdy zacznie padać? Wtedy z pomocą przychodzi nam pokrowiec. Wózek jest wyposażony właściwie we wszystko, także pokrowiec, nakrywamy wózek i cały nasz dobytek, który wjedziemy na naszą zasiadkę, na pewno nie zmoknie.